Hej wszyscy, witajcie już w 50. części. Kuźwa, 50. część już. Dobra, raz, dwa. Tylko chciałem zobaczyć tutaj to. Dobra, Marcin, nie gadaj. Nie gadaj, tylko podróżuj. Bo chciałbym się zobaczyć tego bossa naprawdę. Czy gdzie to było? Pod mną. Jeszcze bardziej pod mną. Spadaj. Ciulcu. Gdzie to było? Tutaj gdzieś? Tu coś jest, ale... Ech. Nie no, tam nie mam kuźwa pojęcia, jak się dostać. A to może z tego się dostanę. Dobra. Tu gdzieś były te... Gdzie ja idę, kurde, w ogóle? Tu gdzieś były te cherubinki na bank. Kuźwa, gdzie? Dobra, już wiem gdzie. Muszę zabijać tych, których kuźwa nie znoszę. Tak, są. Kuźwa mnie nie trafił. No, czemu ty się nie łapiesz? Jej. Kurde. Dobra, dziękuję. I mamy Holy Oil of coś tam, coś tam. A, to dlatego. Dla rzeźbiarza. Dobra, to możemy hep i hop, i hop. Ale tu coś jeszcze było chyba. I tam coś było. Dobra. Jeszcze idziemy tam na prawo zobaczyć. Do rzeźbiarza i obiecuję, idziemy do bossa. Bo ten olejek, który znaleźliśmy, to jest właśnie dla rzeźbiarza. Tak? Tak. Z wami jeszcze nie gadam. Ciebie omijam. Fajnie się podróżuje po tych mapach, gdy masz wszystkie umiejętności. A ja mam wszystkie? Mam wszystkie. Wtedy fajnie, bo możesz wszędzie dojść, wszystko zobaczyć, wszystko zebrać. Czegoś nie zebrało do tej pory. Dobrze idę? Chyba dobrze.
Au. No teraz kuźwa to ja nie wiem, czy dobrze idę. Tak. Wii. Co my tu mamy? Ten <gasps> mamy. O fuck, gdzie ja kuźwa jestem? To jest tuning do tego, do naszych szabelek. O panie. To jest skrót. Jakiś kuźwa mega labirynt. I od cholery tych dziwactw. Pierdziele. O, kryształ na tuning buteleczek. Dobra. Dobra, to teraz idziemy w lewo. Tam nie możemy dojść. Dobra, trzeba się przez to przebić, ale... Oj, coś czuję, że dzisiaj też do bossa nie pójdziemy. Dobra. Kurde, muszę zmienić szybko broń. No. O fuck, zginąłem. No szlak, tu będzie można poginąć grubo. Dobra. O stary, gdzie ja jestem? Tu. Aha, dobra. I jest, mamy. Ostatni poziom już chyba. Yeah. Gitara. Ile mam w ogóle Marty Terrotrom? 8. O, base defense, pewnie, że tak. Pewnie, że tak. 3. No i mam jeden. Dobra. O, mam teraz tuningowaną tą broń. Panie kochany. Bum.
Ale tu jeszcze na dole coś jest. Czy to było to? A, to było to, dobra. A tu coś jeszcze. Czekaj, co było tu? To jakieś wejście. Nie, no to byłem. Super, kuźwa zginął, nie? No idź, proszę cię, idź, idź, idź. Fuck. Dobra, jak dojść do tych? Do tych. Wieży. A nie, bo są drzwi zamknięte, głupi jestem. Dobra, idziemy do Shrine'u. O stary, trochę może zabiera więcej teraz. Mi się wydaje, że dużo więcej zabiera teraz. Dobra, mamy kryształ dla tej pani. Gdzie jeszcze coś było? A ciul wie. Tu coś niby jest. Dobra. A tu coś jest. Dobra, idziemy tu. Bo tam od teleporta jest coś w lewo. Nieodkryte coś jeszcze. Nie. Myślałem, że to będzie coś nieodkrytego? Czy nie? Patrz, coś jest. No i dobra. O, jeszcze tylko 8 i będziemy mieli ten komplet. Gdzie zgubiłaś kolegę? Bo tam jeszcze jeden był chyba z nią.
Paduwa, nie mam na was czasu. Teleportu już praktycznie nie potrzebujemy. Dobra, aniołek, gdzie jest aniołek? Bo trochę nazbieraliśmy tych aniołków. Tu. Dobra, aniołek, <clears throat> dam kryształ tej pani. Coś się obdziera ze skóry. D. I ten. Sprawdzić, ile będę mu zabierał energii właśnie naładowanymi mieczakami. O stary, dużo. <clears throat> Dobra, bo trochę nazbieraliśmy ich. Ale już kurde, wysoko. O, gdzieś mnie zaprowadzi teraz. Znaczy nas zaprowadzi. <clears throat> Tylko szkoda, że za każdym razem musimy się tarabanić.
The path to the high. Do not allow your will to be sapped.
Co? Co on powiedział? Do not allow. Do not allow to nie zawalam, ale nie wiem, co to znaczy to you will be sap. Czy co, zginę? Kurde. Znam angielski, ale nie aż tak dobrze. Nie na tyle dobrze. No bym się wkurzył, gdybym spadł. Gdzie to mnie wywaliło? A! Tu! Obulus of Proximo. Co to jest? Aha. Dobra. Co to mnie walnęło? Ten pierdoła. Gdzie ja idę? Gdzie ja kurde idę znowu? A, dobra. Oj, spadaj. Ciulu jeden, no kurde, jeszcze by mnie zabił prawie.
Tak wtedy się to człowiek śpieszy. Znowu zginął. Dobrze idę w ogóle? Tak. Dobra, pani od buteleczek. Pani od buteleczek, pani od buteleczek. Tu. Dobra, mamy 13 minut, więc wydaje mi się, że zdążymy jeszcze zobaczyć tego bossa. Chcę sobie tę buteleczkę wzmocnić. To będziemy mieli 5 i to wzmocnionych. Ha, ha, ha. <clears throat> Nie lubię tu wchodzić, nie lubię tu wchodzić. A nie, jeszcze ma trochę skóry na sobie.
With this crystal, I mark and imbue thy flasks with silver and bile.
Jej.
One more mark on thy vials would crack their surface and contaminate their blood.
He? Nie, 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 nawet tu się nie wracam, dziękuję bardzo. Już pewnie nie masz więcej skóry. Jakoś mnie to nie bawi. Ten widok. Dobra, idziemy do teleportu i do bossa. Wreszcie. Zresztą. Który był, który był, który był, który był. Który był tu. No, się wyrobiliśmy w czasie.
Do you wish me to join you in your next confrontation? Then I shall continue my until our next meet.
Nie. Ale ja głupio robię, coś czuję, że nie proszę o pomoc. Ale nie lubię. Jakoś się lepiej czuję, gdy sam sobie ze wszystkim poradzę. Ui. Dobra, gdzie my jesteśmy? <clears throat> Stary dziad. Z wieloma twarzami. Kuźwa, tak myślałem, że... Kuźwa. Co tu się dzieje? Co mnie w ogóle zabija?
Czekaj, zmienię czar. Kurde, on przypomina bossa z jedynki. Też od cholery było uciekania. Ja pierdzielę. Sinodo jakiś. O! Pierdzielę, nie. Oj. Kuźwa, stary. Ja mu zabrałem połowę życia, z tego co widziałem. Dobra, Sinodo. Podejście drugie. Nie, początek zawsze jest do dupy, bo trzeba wyrzucić wszystkie ciosy i tym podobne. Sinodo. Nie. Kuźwa. O, ta menda go uzdrawia, kurczę. Au. Zapominam o tym. To jest najbardziej porąbane. Pierdziele.
Pff, aż się oplułem. <laughs> Nie, najgorsze są te kuleczki. Ale ogólnie, bo mi się wydaje, nie będzie taki trudny. Uff. Powiedział Marcin, a potem zginął 30 tysięcy jeszcze razy. Dobra, podejście trzecie. Ten początek mogliby sobie darować. No ale dobra. Oj, nie lubię. Ej. Ty, tego wcześniej nie było. O. Nie wiem, czy tego po prostu unikać, nie walczyć w ogóle z nim, gdy to robi. Nie, bo to... Pierdziele. Po prostu super, nie? Joj! I znowu zginąłem. Czemu ja się nie leczę? Czemu ja się kuźwa nie leczę? Dobra, ostatnie podejście. Czy może z tą pałą iść? Ale i tak nic mu nie zrobię. Dobra, zobaczymy to. Czy to jest powolne, ale... No nic, zobaczymy. Super. Walczyłem z nim pierwsze 3 razy z bronią, którą w ogóle nie tuningowałem, nie? A którą tuningowałem od cholery, w ogóle nawet nie używam. O nie, nie, nie. No.
Nie, lepiej. Bo on może w powietrzu obrażenia zadawać. O fuck, fuck, fuck. Kurde. Gdzieś napalam jak głupi. Dobra, poszło poważyć. Marcin, nie. Ja pierdziel. Kocham to normalnie. Dobra, dwa ciosy. Ty nie trafił mnie ani razu. Ty tak będzie bez końca teraz? Fuck. Nie. <gasps> Nie mam flach. Kuźwa, myślałem, że mam. I zginąłem. Ty bym go zabił. Kurde. Jedna flaszka by się przydała, bym go zabił. Dobra, ale to w następnej części. Dziękuję za oglądanie części 50. Kurde, prawie go miałem. I 51. Mam nadzieję, że już go ubijemy. Dziękuję jeszcze raz i na razie.